Cześć kochani, jestem ja, Wiktoriax, jak w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będę przechodzić tylko czerwone parkury. I od razu chcę was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, ponieważ jeżeli was przycisk jest czerwony, to bardzo niedobrze, ponieważ powinien być, stać się szary, no bo jak wiecie, czerwony jest bardzo nieprzyjazny dla oczu, a szary już jest lepszym i jest bardzo ładnym kolorem, więc ja was zapraszam do oglądania, no i zaczynamy! Na pierwszy ogień wzięłam pierwszy parkour po wpisaniu po prostu słowa red, więc mam nadzieję, że nie będzie on trudny, więc jest on szalony, więc raczej trudny nie powinien być, ale nigdy nie wiadomo. Jako że dzisiaj prowadzę tylko czerwone parkury, w ogóle jest tu lodomir, tak samo jak w yy, Kształcenie Masakrze, kto ogląda, ten wie. Yy, I jest właśnie z tej okazji polubię tylko tego czerwonego zwierzaczka, już go polubiłam i mówię to trochę za późno. O nie, laser. Mm, dobra, wszystko się pozacinało i, i straciłam trochę życia, ale nie za dużo, więc nie ma tragedii. Ale sprytne, kurczę, patrzcie jakie pomysłowe to. Wow, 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 Wiktoria, co ty robisz? <laughs> Okej, to było dziwne, więc teraz muszę być bardziej ostrożna niż wcześniej. I w ogóle zapytacie mi się, skąd pomysł na czerwone parkury, a ja wam odpowiem, że w sumie nie wiem czemu akurat czerwone parkury. Tak już okej, myślałam, że to się to ominąć, ale nie. Okej, szybko. Dobra, nie straciłam życia na całe szczęście. I tu mamy kryształ. Boję się, że tutaj będzie kluczyk, ale skoro jest to czerwony parkour, to, to nie powinno być innych kluczyków niż czerwone, więc y, trzymajmy się, że tak jest, więc y, ufajmy mojej, y, mojej myśli, nie wiem, jak, o Jezus, nie, nie zwrotnej robię. Y, no, zaufajmy mojej myśli. O, i tutaj, tutaj coś chyba jest, no i okej, mam kryształ, więc nic. Chciałam nagrać odcinek ze serii Zginę, a stwierdziłam, że nie. Dobra, ufam sobie i wybiorę ten. Okej. Chciałam, chciałam już powiedzieć, że bym sobie nie ufała, ale jednak wybrałam dobry, więc jest git. Okej, tutaj mam uleczałkę, która chyba mi się aż tak nie przyda, chociaż wiecie, zawsze warto się uleczyć, niż potem płakać, że się zginęło. Dobra, więc, yy, o Jezu, Jezu, dobra, tak szybko to przejdziemy. W ogóle powinna być czerwona lawa. Wiem, że jest taka lawa, którą można te takie kamienie chyba, yy, właśnie o tak, że można te kamienie na czerwono zmienić, ale no jednak cała, cała czerwona to ona nie, nie jest, więc no szkoda, szkoda. Ale ogólnie ta lawa, ta o, to, ta o tutaj, to ona jest normalna, normalna tekstura lawy, to jest kamień, no, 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 że no to nie mogli się bardziej postarać ci moderatorzy. Dobra. Ała, okej, mamy tak, na takim czerwonym placku kryształ. Skaczemy po smole, w sumie nawet po niej nie skaczemy, bo się nie da skakać na smole, więc to jest w sumie błędne tak, tak mówić, skakać po smole. Wow, Wiktorka, ty jesteś inteligentna. Okej, w ogóle wróciłam przed chwilą ze szkoły, ja razem nagrywam odcinek, jest poniedziałek. Yy, I w ogóle przed chwilą pisałam, pisałam pracę klasową. On, on. <laughs> Z chemii, jeżeli dowiem się, jaką dostałam, to napiszę w komentarzu, chyba że zapomnę. Ale no, chyba poszło mi dobrze, chyba tak. No, ja nie lubię ogólnie, znaczy nie, może i tak nie lubię chemii, ale dużo z niej rzeczy nie rozumiem, a gdy już rozumiem jak, jakąś rzecz, to takie, o super, a w ogóle my już ten parkour przeszliśmy i bez mi się strasznie lo, lo...
Zacina, nie umiem mówić. Eee, mam nadzieję, że nie będzie się aż tak bardzo zacinać, jak będę do Was dalej mówić. Idziemy na kolejny parkour. Okej, jestem na kolejnym parkurze, jest to tym razem parkour niemożliwy. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się go przejść. Okej, tutaj na razie nie widzę żadnego kluczyka, więc zapowiada się dobrze. Nie patrzyłam na datę, więc nie wiem, czy kluczyki już były wtedy dodane. I nie patrzyłam też, który level ma ta osoba, ale widzę, że no, nie obrażając, ale jest trochę uboga w klocki, <laughs> więc no nie widzę tutaj żadnych dripów, chociaż nie wiem, ile kosztuje drabina. Dobra, i w ogóle pozdrawiam Madziek, który zapytał mi się, czy nagrywam. Madziek Król, nie wiem w sumie, czy tak masz na imię, ale... Okej, moi kochani, właśnie mamy przykład bardzo dziwnej rzeczy. Ja nie będę tego odcinka nagrywać od nowa. Nie wiem, co się stało, ale właśnie jest aktualizacja i nie wywaliło. Zawsze była informacja, że za kilka minut będzie włączony serwer. Najwyraźniej tą e, informację ominęłam, bo ja wyszłam na B S P, że zaczęłam nagrywać, więc <laughs> super. Dobra, kochani, skoro przerwało mi nagrywanie parkourów, po prostu odpowiem na jakieś pytania z jak dobrze znasz B S P. Nie wiem, co to, co, co to za quiz, nigdy go nie robiłam, więc zaczynamy. Kto pierwszy zdobył le- setny level na polskim serwerze B S P? Szczerze powiedziawszy nie wiem, ale wydaje mi się, że Olusia, bo ona ma najwyższy level, więc nie będzie Olusia. Okej, jest to Olusia, więc git. Ile jest kryształów? Nie, par- nie parkour, tylko Uzigi. O Jezus Maria. Te kryształy chyba były jeszcze przed aktualizacją. Nie wiem, jak dawno jest ten parkour, z, yy, rok temu, ten quiz, więc kurczę. Mm, dobra, strzelę. jedenaście? Okej, jedenaście, dobra. Yy, jak mówię, chyba było przed tym, jak dodali te nowe kryształy, czy no nowe w sumie, te kryształy z kopania. Kto jest najpopularniejszą osobą na polskiej wysypy? Olusia z Mikalo. Ojeju. Wydaje mi się, że Mikalo? Olusia, dobra, no Olusia ma najwyższy level. Czy jest najpopularniejsza? Nie wiem, trudno to stwierdzić. Ile jest kryształów u Zigi dla V I P? Ojeju. I znowu nie... Dobra, załóżmy, że tutaj jeszcze nie są liczone jak te kryształy nowe, no to tak, na pewno będzie księżyc, słońce i próżnia, to trzy. O, widzicie, jestem taka mądra. Ile jest tajnych przejść wakacyjny, w wakacyjnym Nexusie? Nie mam żadnego pojęcia, ile było wtedy przejść. Mm, dobra, ten Nexus ogólnie pamiętam. Wydaje mi się, że sześć, nie, dobra, siedem było tych przejść, no skąd miałam wiedzieć. Ile jest moderatorów w Nexusie i świecie V I P? To jest stare, to jest stare, więc no kurczę. sześć i jeden w świecie V I P, trzy i jeden w świecie V I P, dwa i trzy w świecie V I P. Yy, dwa i trzy w świecie V I P na pewno będą nieprawidłowe. Kurczę, no sześć. Okej, dobrze. Yy, siedem. Czy, zwierz- czy zwierzaki są dostępne dla zwykłych graczy? Nie. Niestety nie. No, szkoda bardzo. Jak mam na imię zwierzaki? Te zwierzaki, ojeju. Max, Bella, Charlie. Nie wiem, jak ma na imię ten e, ciapek, znaczy ten wiecie. E, Rex. E, dobra, to się zgadza to pierwsze. Dobra, zgadza się to pierwsze, bo to mi nic nie pasuje.
To już przedostatnie pytanie, dziewięć. Trochę trudne, ale wykonalne. Ile Osia, o ile Olusia ma parkurów? Nie lubię takich pytań, bo one się zmieniają zawsze. I Olusia nie ma dużo parkurów. Dobra, obstawiam sześć, bo jest tak wyśrodkowane. Cztery parkury, okej. Okay. Ostatnie, ostat, ostatnie, ostatnie pytanie. Czy jesteś gotowy? Nie jestem. O, nieprawidłowe. Jaki jest najdroższy przedmiot dolny? Ojeju. Wydaje mi się, że kapcie, bo nie... No dobra, sanie, jak załóżmy, że kosztują dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Okej, dobrze. siedem na jedenaście, z czego jedną odpowiedź zaznaczyłam źle tylko dlatego, yy, że tak autor sobie wymyślił, no bo ja zaznaczyłam tutaj, że nie jestem gotowa na pytanie. Więc mogę, można powiedzieć, że po prostu mam siedem na dziesięć, bo jedno pytanie po prostu było nietematyczne. Więc w sumie idziemy do jeszcze jednego quizu. Nie parkouru, Wiktoria, quizu. Okej, kolejny quiz. Jak dobrze znasz BlockStarPlanet? Pierwsze pytanie, które już się zapowiada źle. Czy znasz mnie na BlockStarPlanet? Nie mam pojęcia, kim jest ta osoba, więc zapiszę nie. Jest to poprawna odpowiedź, o dziwo. Założę się, że każda była poprawna. Yy, jaki mam nick na tej grze? No kurczę, skąd mam wiedzieć? Nie będzie Nikuser. Okej, dobra, jestem w szoku. Yy, Nikusie, Nikuser, a nie Copertus lub Popendur, ja nie wierzę. Jaki typ skina jest na BlockStarPlanet? No to ten, no bo to drugie jest z M S P. Yy, jakim typem jesteś na BlockStarPlanet? Dziewczyna... Chyba jak mam płeć. <laughs> To fajnie, ja nie wierzę. Co pierwszy raz odpowiedziałeś na wyjdź za mnie? Że tak, of course. Hmm. No wiecie, ja jestem taka rozchwytywana dziewczyna, że zawsze mówię tak. Kliknij się, halo. Dobra, kliknęło się. <laughs> Czy BlockStarPlanet miał inne nazwy? Tak, miał RoboBlast Planet nazwę. Jaki jesteś dla, blok, dla przyjaciół na BlockStarPlanet? <laughs> To upierdliwy. Nie, na pewno jestem upierdliwa, jestem towarzyska. Czy znasz te gry? Czy znasz te gry, ale... Ale i ca... Nie wiem, no... Lepiej znam Movie Star Planet, więc to znaczy M S P. Aha. Czy grasz, czy znasz grę na B S P pod nazwą Szkoła Jesień? Tak? Nie znam. <laughs> Mam nadzieję, że tak, bo gram. No kurczę, co, co to są za quizy, ludzie? Nie, nie robicie takich quizów. W ogóle, jeżeli chcecie zrobić quiz o mnie, no to z chęcią bym sobie taki quiz nagrany odcinek. Nazwijcie go, jak, jak dobrze znasz Wiktoriax i w nawiasie zróbcie BlockStarPlanet, że mogę to wyszukać, no bo jest dużo Wiktoriax, więc wiecie, lepiej napiszcie BlockStarPlanet i wtedy wyszukam. Yy, czy jesteś psem, kotem, ogórkiem, świnią z Ameryki, człowiekiem, ównem? Z tego co wiem, to jestem ogórkiem. Yy, podobał Ci się quiz? Jestem ogórkiem. No, widzicie, on mnie zna. jedenaście na jedenaście. Okej, mam wszystkie odpowiedzi dobre, to by było na koniec tego odcinka. Ja jestem Wiktoria, jesteście widzami i proszę Was, abyście zasubskrybowali mój kanał oraz zostawili subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Pa!